To będzie chyba shorts albo krótki film, jak czekam na rodziców, ale to nie o tym. Jestem w górach. Spałam jedną noc, na razie będę tu do soboty. Nagram jeszcze jakiś film, ale na razie to się tak chodzi. Żartuję. To jest dobra zabawa. Się chodzi normalnie, tu śniegu nie ma. Tak wyglądają ulice. Przyjechałam tu, żeby bawić w śniegu, a tu nic. Tu nie ma nic. Dobra, nieważne, czemu się wywaliłam. Nie miałam tego robić, ale się wywaliłam. Tu jest strasznie dużo śniegu. Zobaczcie, ja tam wejdę. Ale nieważne. Lubię Stitcha. Chociaż nie oglądałam nigdy filmu. Dlatego sobie kupiłam Stitch. No czy on jest cudny? Wiem, że Stitcha mają nie kolor. Nie wzięłam maszynki do robienia kulek. No ale trudno, będę robić. Już to się rozwalić nie chcę. Ale i tak na wodę nie wolno chodzić. No ale tam mam śniadanie. No i jestem w Karpaczu. W środę będzie też film. Możliwe, że będzie film, jak mnie rodzice pozwolą nagrać. Że wchodzę to, nie pamiętam, chyba do Sweet czegoś. Bo to jest w Karpaczu. To bye!